Siemano, moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj spróbujemy coś, czego na mojego kanale nie zobaczycie często. A to jest, moi drodzy, margarita. Pomegranate margarita. Moi drodzy, ta firma 1800, tą firmę ja znam, ponieważ kiedyś od nich piłem tequilę i bardzo dobra tequila od nich jest. Jest tania i dobra. Jeżeli ktoś z Was lubi tequilę, to to, że tequila droga jest, to nie znaczy, że będzie dobra. Są dużo kompanii jest, które robią dobre tequile, a są taniec, nie? Także ta kompania jest dosyć dobra tequila, moi drodzy, polecam ją. No i jako, że to jest margarita, to jest dla mojej żony zrobione. Zrobiłem już dla niej w mikserze, blenderze, co nie? Zobaczymy, jak to smakuje. Pachnie słodko. Wow. Powiem, moi drodzy, wam, że jest dziewczęcy napój, nie? Ale jest smaczny. Ja bym go dużo nie pił, ponieważ to jest słodkie. To na jutro ja bym miał takiego kaca, że nie wiem. Ale jest dobre. Bardzo dobre. I 9% alkoholu tylko ma. Czyli jak macie dziewczynę albo żonę, które lubią małego drinka sobie wypić czasami, jak wy piwo sobie pijecie, bardzo polecam kupić to. Cała taka butla kosztowała 20 dolarów, moi drodzy. Zużyłem tego tylko tyle i zrobiłem chyba 3 czy 4 takie szklanki, bo to lodu dużo do tego się daje. Bardzo dobra rzecz, szczególnie na lato super rzecz. I oni oczywiście polecają jeszcze sól dać tutaj na wybrzeże szklanki. Ja bym tej soli nie dawał, bo bez soli jest bardzo smaczne dalej. I soli jak dacie, to no, niedobrze dużo soli jeść, nie? Ale polecam takie coś. Mają różne smaki, ta akurat jest pomegranate. No okej, moi drodzy. Będę na tym kończył. Dzięki Wam za oglądanie. Jeżeli jesteś nowy na moim kanale, nie zapomnij dać mi suba. Jeżeli podobało Ci się co widziałeś, co nie? Nie zapomnijcie zostawić łapki. Jeżeli materiał się podobał, łapę do góry. Jeżeli materiał się nie podobał, łapę w dół. Żebym wiedział, co i jak Wam się podoba. Ok, dzięki za oglądanie. Życzę miłego dnia. Na razie.